Dlaczego temat wypalenia zawodowego stał się taką misją i celem przewodnim Pani działań w Fundacji Era Nowych Kobiet?
To wszystko wynika z naszego doświadczenia, z tych siedmiu lat bycia razem, wielu ogólnopolskich akcji i tysiąca czy tysięcy spotkań w całej Polsce. Siedem lat doświadczenia w Erze Nowych Kobiet pokazało mi największe problemy społeczne. I problemem numer jeden jest samotność, a pandemia jeszcze go pogłębiła. W związku z tym, kiedy dowiedziałam się i przeczytałam dane, jak gigantyczna jest skala kryzysu mentalnego, o czym mówiliśmy w zeszłym roku, a teraz wypalenia zawodowego, to my krok po kroku naszą kolejną akcją staramy się ten świat naprawiać, nasz świat.
A w jaki sposób z perspektywy działaczki społecznej i przedsiębiorczyni stara się Pani inspirować inne osoby właśnie do podejmowania takich odważnych działań i inicjatyw?
Właśnie najwspanialsze jest to i najważniejsze, że każdy z nas może być takim społecznym liderem, każdy z nas, bo nie możemy się spodziewać, że państwo nam pomoże albo system, bo nie jest dzisiaj w stanie, ale sami możemy zrobić bardzo wiele.
Łączy Pani wiele ról, przedsiębiorczyni, działaczki społecznej, inicjatorki, mamy. Jak udaje się Pani zachować tą taką energię do działania i do takiej sprawczości, którą Pani niesie?
Ja czerpię energię od samego początku, od kiedy sięgam pamięcią z jednej rzeczy, z bardzo bliskich relacji. I bez względu na to, miałam cztery lata i byłam w przedszkolu, czy teraz mając pięćdziesiąt siedem, ja dalej mam tych wspaniałych, cudownych, życzliwych, bardzo mi bliskich od lat ludzi cały czas.
To jeszcze jedno pytanie, bo może nas teraz ogląda jakaś młoda dziewczyna albo młody chłopak, którzy są na początku swojej drogi zawodowej. Jaką jedną radę też z Pani doświadczenia dałaby im?
Jest coś takiego wspaniałego, co się nazywa Excel życia. To znaczy ja sobie sama to kiedyś wymyśliłam, a mianowicie, żeby prowadzić sobie, żeby zaprowadzić sobie taką prościutką tabelkę, taki prościutki Excel, jaki jest przychód, który chcę osiągnąć, a jakie są koszty uzyskania tego przychodu. Bo jeżeli przychodem jest, tak jak w przypadku mojej przyjaciółki, bycie wspólniczką w kancelarii prawnej, ale kosztem uzyskania tego przychodu było wypalenie, samotność, choroba i nieszczęście, to to znaczy, że ten koszt się nie opłaca. I bardzo ważne jest, żebyśmy weryfikowali swoje koszty uzyskania przychodu i zastanowili się, czy przypadkiem one nie przekraczają tego przychodu. My najczęściej robimy sobie tak zwaną to-do list, listę obowiązków, a nie robimy sobie nigdy listy przyjemności albo listy tego, kiedy mam odpocząć. I to jest moja rada. Zacznijcie od tego, od takich małych kroków. Zacznijcie sobie planować przyjemności, nie tylko obowiązki.